Hej, cześć, siemanko przyjacielu, w dniu dzisiejszym mamy kolejną kozacką taktykę. Ostatnim razem spodobała wam się taktyka ze skrzynią z nożami. Jeżeli jeszcze nie oglądałeś, obczaj koniecznie, nie będę spoilerował, co tam się działo, nie będę spoilerował, jaka taktyka, ale dzisiaj będziemy robili coś troszeczkę podobnego z Glove Case, czyli jak się można domyślać, z dosyć podobną skrzynią, tylko tym razem tyczącą się właśnie rękawic. I możemy zobaczyć, że tutaj ich troszeczkę jest w ramach takiej wróżby. Pozwolę sobie jedną takową otworzyć. Możemy tutaj trafić rękawice różne, od dwustu pięćdziesięciu złotych do nawet kilku tysięcy. E, girafy nie są jakieś niesamowite, czterysta trzynaście złotych, więc tak okej, no ale jest minus i mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym uda się to odrobić. W związku z powyższym Champions League klikam Case Battle, patrzę, czy nie ma jakiegoś zawodnika, nie ma, ubolewam nad tym, ale dodaję skrzynię i oczywiście znajduję już ową glawkę, jest, która kosztowała czterysta osiemdziesiąt trzy złote, dokładnie tak. Trzy takowe skrzynie myślę, hmm, chociaż mamy siano po ostatnich zabawach, ale dobra, nie przesadzajmy. Trzy takowe na underdogu i na czterech graczy, tak jest, ja tutaj, no nie tyle co jestem przekonany, ale wierzę w mój profit. Właśnie na trybie underdog, dodaję sobie już boty, oczywiście Rosso tutaj no nie może go zabraknąć, Michael też mile widziany i dodamy sobie może Alexa, bo on coś tam, on coś tam też potrafi czasami, więc zobaczmy, zobaczmy, co z tego się będzie działo. Oczywiście cel jest prosty, my nie zgarniamy, a komuś yy, z przeciwników leci coś powalonego. No na starcie udało się to zrealizować tak średnio, bo jestem co prawda trzeci, tutaj jakby w tabeli o te żółte rękawice mogą być coś warte, no jestem pierwszy, było jednak w siebie wierzyć, było klikać klasyka, ale jeszcze nie przekreślajmy tej batli, chyba było klikać klasyka. Nie, jednak Alex by zgarnął klasyka, więc okej. Michael tymczasem zgarnia underdoga. Zdarza się i tak, ale słuchajcie, ja nie płaczę z tego powodu, że nie poleciało nic takiego naprawdę powalonego. A ja trochę na takowe przedmioty właśnie liczę, że tam polecą no naprawdę grube, grube itemy, takie no, takie wiecie, potężne rękawice. Szczerze, ja mogę nawet przegrać dwie battle pod rząd. Ważne, żeby raz jakiś, jakiś bot trafił coś naprawdę kosmicznego i ja wtedy jestem zadowolony, tak? E, póki co czegoś takiego nie widać. E, jestem pierwszy, z czegoś tak średnio cieszę, bo już wam wiele razy mówiłem, że ja tak średnio lubię zaczynać z pierwszej lokaty. A, trafiam rękawice, które są bardzo ładne, mi osobiście się bardzo podobają. Może cena tutaj nie udowadnia tego, e, aczkolwiek jest jakiś potencjał, żebym to zgarnął i chyba nawet to zgarniam. Okej, druga batla zgarniam, więc tutaj jest ciekawie. cztery tysiące czterysta, więc jestem na plusie tak tysiąc pięćset złotych overall za wszystkiego dzisiaj, więc jestem zadowolony. Chyba trzeba stworzyć bitwę na dobitkę, więc stworzę sobie na trybie standardowym i dodam sobie glove case'a, tylko mam nadzieję, że teraz uda mi się coś trafić, bo w sumie tutaj nic takiego nie trafiłem, więc dam sobie glove case'a i dam sobie ich troszeczkę więcej, może tak z pięćset dodamy, za dwa i pół koła taka batla. O, czy się tak może zachowam? Nie no, dobra, robimy za dwa i pół koła, taka batla na trzech. Kurczę, chciałem na dwóch, na dwóch, na dwóch, tak na dobitkę to na dwóch właśnie. I jeżeli by się udało to zgarnąć, to byłoby naprawdę miło. Ja tutaj może poczekam sobie tak z pięć do dziesięć sekund, może a nuż będzie jakiś gracz na C S G O Skinsie, który dołączy. A jeżeli ty, drogi widzu, yy, chcesz dać szansę swojemu szczęściu, klikasz sobie w ten plusik, a następnie wpisujesz oczywiście tutaj kodzik fijako, gdyż dzięki temu dostajesz dziesięć procent bonusu do wpłaty na C S G O Skinsie, czyli wpłacisz tysiaka, dostajesz tysiąc sto, wpłacisz dziesięć tysięcy, dostajesz jedenaście tysięcy, więc myślę, że obok tego po prostu nie należy przejść obojętnie. I dodatkowo dwa złote i dziesięć groszy na start, więc jeżeli jesteś oczywiście pełnoletni, to ważne, należy być tutaj pełnoletnim, i wtedy możesz sobie klikać. Emily jest największy win percentage.
Okej, no dobra, no dobra, aż mnie zaciekawiło. Przypomnę, to jest tryb klasyczny, więc teraz trafiamy, nie tak jak poprzednio. Teraz tutaj liczymy na potężne kozackie dropy. A, no, czy to jest potężny kozacki drop? Nie powiedziałbym, ale no jesteśmy na prowadzeniu, więc chyba należałoby się cieszyć. Te rękawice też niesamowite nie są. Jest tutaj przewaga, zaledwie trzynaście złotych yy, u Emiliego. No, tymczasem ja sobie trafiam tak bardzo, bardzo spokojnie. No nie wiem, nie wiem, średnio to widzę już pięćdziesiąt dwa złote przewagi, więc tutaj Emili trochę się rozpędził, ale liczę, że mi poleci coś takiego raz a porządnie, raz a porządnego, raz a mocnego. pięćdziesiąt złotych przewagi. Okej, te rękawice mogą, mogą mieć potencjał. Kurde, czterdzieści złotych zabrakło. No niewiele, niewiele tutaj zabrakło, nie będę ukrywał. Wezmę sobie, może sprzedam te rękawice, które trafiłem wcześniej. cztery i pół koła, więc teraz jesteśmy tak mniej więcej na zero względem tego, co zaczynaliśmy. Ale liczę, że liczę, że się uda po prostu. Liczę, że się uda, więc sobie klikam oczywiście yy, i skopiuję sobie tą battle. Więc to na dwóch graczy, chyba że teraz właśnie na trzech, bo skoro na dwóch mi się nie udało, to może teraz będę miał jeszcze większe szczęście. Hmm, jakby to tak pomyśleć. Nie no, na dwóch, na dwóch, no bez przesady, tak? Już nie przeginajmy pały, okej? Teraz fajnie byłoby to zgarnąć i myślę, że w ten sposób na pewno się odkujemy za wcześniejszą bitwę. Emily, jeszcze raz Cię tutaj zapraszam, tym razem oczywiście twój win, win percentage będzie bity w dół i mam nadzieję, że coś fajnego się uda trafić. Te rękawice, które on trafił, okej, dają mu dosłownie dwa złote przewagi, także jest grubo, jest niesamowicie. Żółte rękawice, one ładnie wyglądają, ale jakieś kosmicznie drogie nie są. trzysta siedemdziesiąt trzy złote, więc szału nie ma, no dziewięć złotych przewagi u niego, a nawet trochę więcej, to było jedenaście. Tak czy siak, ojejku, teraz to się trochę wybił. Oj, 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 no ale dwie skrzynie do końca, nie przekreślajmy. O kuźwa, dobra, tutaj to za underdogiem trzeba ulecieć. No to po turtlach już będzie ciężko, no chyba że tutaj coś się naprawdę, jakby te czerwone rękawice dopnęły, te co leciały przed chwilą, to byłaby większa szansa. Niedobrze się dzieje. Nie do końca chcę to robić, ale klikam jeszcze raz i tworzę. I tworzę. Chociaż kurde, teraz by to już naprawdę chyba na trzech by wręcz wypadało. Teraz naprawdę liczę, że coś poleci. No dobra, zaryzykuję, zaryzykuję, drogi przyjacielu, i wezmę sobie, dodam oczywiście Glove Case'a i zaryzykuję na pięciu graczy. No jednak tutaj musimy zrobić mały zwrot akcji. Pięć skrzynek, trzech graczy i lecimy z tym koksem na standardowym trybie. Uff, mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że to odda i mam nadzieję, że nie będę ubolewał nad moją decyzją, bo mam wrażenie, że na dwóch graczy poniekąd miałem to w kieszeni z tej perspektywy, że no umówmy się, dwie battle pod rząd przegrałem, więc to matematycznie jakaś szansa jest, tak? Yy, a no ale teraz na trzech to wiadomo, że profit będzie dużo większy i teraz to jest klasyczny, więc musimy zgarniać. Emily na początek najmocniej, ale no spokojnie, poczekajmy, poczekajmy jeszcze. Emily znowu jakieś nie najgorsze rękawice za pięćset pięćdziesiąt złotych, ale tej Lunar Wave Driver Glovesy poleciały. No jestem naprawdę potężnie w dupę, jestem pięć stów, mam tutaj tracę sześć stów do lidera. Kurde, no chyba jednak Underdog to jest mój ukochany typ, jakby na to nie patrzeć. Te rękawice niesamowite nie są, czterysta złotych, on jeszcze trafia za sześćset. Ja pierdzielę. O, było tak dobrze. Wygrałem bitwę i było już po tym stwierdzić, że koniec.
Ojejku, sześć koła, zgarnąłbym to. W sensie chciałbym bardzo zgarnąć takie sześć koła. Przykra sytuacja się, drogi widzu, wydarzyła. Naprawdę przykra. Nie będę tego ukrywał. No ale czasami tak się zdarza, nie zawsze oddaję, nie zawsze jesteśmy na plus, nie zawsze jesteśmy zrobieni. Czasami ktoś musi stracić, żeby ktoś mógł wygrać. E, także tak to się zdarza. Przypominam, że oczywiście trwa event, e, gdzie możecie sobie tutaj właśnie wejść i możecie sobie na przykład albo wrzucać po prostu e, punkciki i ten, kto będzie miał najwięcej, zgarnia najlepsze przedmioty, ale też jest dużo tutaj takich mniejszych nagród, więc naprawdę spoko. Możemy też sobie ustrzelić skina, walniemy sobie trzy razy w czerwonego. E, najgorzej. Najgorzej. Prawie najgorzej, więc nie ma tematu, ok? Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że jutro nam szczęście dopisze. Szczerze, za to będę się dzisiaj modlił. I co? Widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!